Siemano, witajcie, z tej strony Ananasek, a dzisiaj będę przechodził naprawdę jakiś dziwny quiz, który mi polecił mój kolega Czebiu. Link do niego kanału macie w opisie, żeby było po prostu. Dobra, a zanim to koniecznie zostawcie sobie lajka, a my już przechodzimy. Brookhaven jest obecnie najpopularniejszą grą na Roblox, prawda. W ogóle chyba to jest quiz z 2021 roku, mi się wydaje. Tak było w dacie pokazane, jak patrzyłem na tą grę. Więc dobra, no chyba kwiecień 2020, super. Ile odwiedzin ma Brookhaven? No wtedy, kurde, nie wiem, ile miało, z 20 milionów chyba? O, dobrze, zgadłem. Dobra, jaka jest maksymalna liczba graczy? No 18 chyba, bo teraz jest 22, ale no skoro to jest quiz 21, no to okej. Ile pojazdów w Brookhaven nie wymaga przepustki? No to jest chyba 28? Nie, kurde. Kiedyś było 28, pamiętam, ale no chyba teraz w 2021, o nie, teraz od początku. Kurde, najgorzej, czyli jak zginę na samym końcu, będę musiał od początku to robić. Dobra, to było 20 miliardów chyba, tak? Teraz było 18. Więc dobra, 37. Ile pistoletów jest w Brookhaven? No, 5 chyba, tak, 5. I które z poniższych pojazdów nie wymaga Brookhaven Premium? No to wymaga Lamborghini, Cadillac. Cadillac jest za darmo, więc on nie wymaga. Jaki jest najmniejszy rozmiar awatara w Brookhaven? No 0.4 chyba. No co jest? Ej, no to nie było specjalnie akurat. Dobra, jest 0.4, więc uwaga. Dobra, dałem radę. Ile ulubieńców ma Brookhaven? Co to za pytanie, kurde, nie wiem. 14 milionów? Zgadłem, super. Więc w ogóle to jest mega dziwny quiz. Znaczy no, nie dziwny. Ile polubień ma Brookhaven? Co to za pytanie? Po co mi to wiedzieć? Nie wiem, 4 miliony? 3 miliony, kurde! Najgorzej, dobra. Które z poniższych przejść nie istnieje? No, dodatkowe domy. Ile czasu zajmuje przejście przez Brookhaven? No, chyba 60 sekund, nie wiem. To jest całe Brookhaven? No co? Wytyfy? 25 sekund? Co tu jest, kurde? Tutaj jest taki kanał @IBella, to ja sobie zaraz wejdę na YouTubie. Bo może tam będzie jakaś wskazówka, bo jest napisane, że ktoś zrobił to dla wideo tylko na YouTubie, więc dobra. Wpisujemy @IBella. Uwaga. A i rzeczywiście jest taki kanał na YouTubie. Jest chyba to samo logo, ale wpiszmy jeszcze Brookhaven Quiz. O, i teraz pewnie będzie. O, jest pokazane akurat. Dobra. Jak długo zajmuje przejście przez całe Brookhaven? Sekunda, 60, 25, 2. No teraz chyba nie wiedzą. Sekunda! Okej, dobra, to ja już rozumiem. I tutaj też chyba sobie trzeba zaznaczyć sekundę, dokładnie. Czy w Brookhaven są jakieś zwierzęta? Nie ma żadnych zwierząt. No w sumie są na ubraniach, no ale raczej nie ma, nie ma. Wszystkie domy w Brookhaven mają sejfy, wszystkie domy w Brookhaven mają sejfy. Która czekolada jest lepsza?
Dobre pytanie. Czarny chyba. Czarny, uwaga. Czarny, dobre, dobre. Zaczynam brązowy. Ile kosztuje Robux Premium Game Pass? No 275 Robux, bo ja go posiadam. Ile domów jest Brookhaven? Jezu. To jest pytanie na logikę po prostu. 37 chyba, tak. Czy Brookhaven ma walutę w grze? No nie ma, no są jedynie Robuxy, ale to jest na cały ten. Czy IBella jest arbuzem? To chyba nie jest quiz o Brookhaven, mi się wydaje. Raczej, że nie, no. Dobra, ile osób gra teraz w Brookhaven? Gra tyle, więc dobra. Mi się wydaje, że to jest mega dziwne. Kto stworzył Brookhaven? No Wilkołak, no Wolfpack. Możesz budować domy w Brookhaven? Nie możesz budować domów w Brookhaven. Co jest lepsze, Brookhaven czy Bloxburg? Brookhaven. Ja Bloxburga nie lubię, bo on jest płatny. Są miejsca pracy w Brookhaven? Są. Wypełnij puste miejsce, Brookhaven, coś i RP. No oczywiście, że to. I uwaga, przeszliśmy cały quiz. No i dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się film spodobał, to koniecznie zostawcie suba i lajka. No i to było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć.